Dwa sposoby, żeby przestać się o wszystko martwić. Za 30 sekund staniesz się szczęśliwszą osobą. Skąd wiedzieć, że za bardzo się martwisz? Oto kilka oznak. Sprawdź, czy je masz. Co się stanie, gdy przestaniesz się zamartwiać? I teraz, jak to zrobić? 1. Bądź czujny. Bądź świadomy tego, co się dzieje w twoim umyśle. Twój mózg nie rozróżnia rzeczywistości od fikcji. Kiedy pojawia się jakaś negatywna myśl, twój mózg odbiera to jako prawdę i uwalnia hormony stresu. Dlatego możesz medytować, prowadzić dziennik lub w inny sposób monitorować to, co się dzieje w przestrzeni między twoimi uszami. 2. Nie wdawaj się w scenariusze co jeśli. Weź sobie do serca fakt, że 95% tego, czego się obawiasz, nigdy się nie wydarzy. Zamiast rozwodzić się nad przyszłością, skup się na dniu dzisiejszym. Jeżeli chcesz, żeby twoja przyszłość była dobra, zadbaj o to, żeby twoje dzisiaj było dobre. Chcesz wykorzystać swój potencjał? To zaobserwuj mój profil, bo inaczej możesz przegapić wiele